Jako że interesuje mnie rynek motoryzacyjny, to tak naprawdę nie pozostają mi obce wszystkie aspekty jego działania. Promocja i reklama to nadal w naszym kraju jest coś, co przyciąga nowych klientów, potencjalnych klientów, wahających się klientów albo klientów, którzy początkowo w ogóle nie myśleli o danej marce, danym produkcie, danym brandzie, jak to się dzisiaj ładnie mówi. Natomiast, moi drodzy, początek roku zawsze jest takim ciekawym momentem. Otóż kiedy odpalamy Instagram, Facebooka, nawet telewizję, zaczynają nas atakować reklamy w stylu: przyjdź do nas, bo model marki X z wyposażeniem Y dostępny jest już od ceny i tu pojawia się jakaś wspaniała, rewelacyjna okazja cenowa. Przyjdź do nas, bo od do oferujemy Ci bardzo atrakcyjny kredyt. Oferujemy Tobie leasing 0%. Oferujemy Ci kredyt pół na pół. Wszystko to, co w dziedzinie finansowania zewnętrznego jest atrakcyjne, pojawia się nagle z początkiem roku. Wtedy, kiedy na stokach mamy jeszcze trochę samochodów niesprzedanych, kiedy importerom, dealerom zależy wspólnie na tym, żeby tych samochodów się pozbyć, chociaż pozbyć to jest słowo zabarwione negatywnie, nie mam tutaj niczego negatywnego na myśli. Po prostu chcą uwolnić swoją gotówkę, sprzedać samochody, wejść z czystą kartą w nowy rocznik. I tutaj, moi drodzy, też pojawiają się historie w stylu tylko do któregoś tam, tylko u nas, tylko ten model i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest fajne. Rzeczywiście do nas to dociera. Jest to na pewno ogromna szansa dla sprzedawców, dla importerów i tak dalej. Tego absolutnie nie podważam. Natomiast postanowiłem sprawdzić, co z tych reklam wynika, co dzieje się z naszymi danymi dalej, kto do nas się odzywa, kiedy się odzywa i tak dalej. No i to, co jest bardzo ciekawe, okazuje się, że przede wszystkim, kiedy klikniecie w taką reklamę, pojawia się tam kilka rubryk do wypełnienia, klikacie następny raz, telefon wasz już automatycznie wasze dane tam uzupełnia, potem pewnie przesuwamy najczęściej paseczek. Te dane wędrują sobie gdzieś do firmy, która przechowuje je i dystrybuuje je dalej. Dlatego, że zazwyczaj one trafiają do firmy zewnętrznej albo bezpośrednio do importera, a ten dopiero ze względu na to, skąd napisaliśmy, gdzie mieszkamy, przydziela właściwego terytorialnie importera i do niego trafia takie zapytania. My stajemy się tym leadem, do którego warto zadzwonić, którego warto zapytać i z którym ta rozmowa handlowa teoretycznie przynajmniej powinna przebiec dość łatwo, przyjemnie i być konkretną. Bo przecież sam Kliknął, sam przesłał dane i jest świadomy tego, co zrobił. I tutaj, moi drodzy, następuje coś, czego nie mogę już zrozumieć absolutnie. Otóż kontakt następuje po kilku, a nawet kilkunastu dniach i mówię to absolutnie świadomie, bo sprawdziłem wiele marek, w tym właśnie bieżącym roku. Najczęściej dzwoni właśnie firma zewnętrzna, która przekazuje to do importera. Od niego znowu ktoś dzwoni i pyta, czy jeszcze i wciąż i nadal jesteśmy zainteresowani i czym tak naprawdę, bo mimo że my zaznaczyliśmy, napisaliśmy, to oni często już nie wiedzą, nie widzą tej informacji, jaki model, jaką markę kliknąłeś. My to potwierdzamy, oni znowu informują, że przesyłają do właściwego dealera i czekamy kolejny czas. W moim przypadku, kiedy zadzwonił dealer, to tak naprawdę emocje związane z zakupem, ta chęć moja zakupowa spada już na tyle, że jestem średnio zainteresowany tą rozmową. W praktyce wygląda to tak, że pojechałem już do salonu, dowiedziałem się wszystkiego, co chciałem w tej albo w innej zupełnie marce. I mimo że nie zastanawiam się nad tym i nie rozmyślam, to jeżeli ktoś by mnie zapytał, to mam takie wrażenie, że nie do końca zostałem poważnie potraktowany, bo przecież ja zaangażowałem swój czas, chęci, zaryzykowałem wysłanie swoich danych kontaktowych, umożliwiłem ich przetwarzanie, często właśnie firmie zewnętrznej, wierząc w to, że trafią we właściwe ręce wtedy, kiedy trafić powinny. I rzeczywiście ktoś w odpowiedzi na moje potrzeby zakupowe zwróci się do mnie, trafi do mnie, zadzwoni do mnie, porozmawia ze mną, zachęci, przekona i zrealizuje ze mną sprzedaż. Tak się nie dzieje. I tutaj moje zdziwienie. Firmy wydają na to ogromne pieniądze. Dlaczego więc są tak beztroskie z jednej strony, jeżeli chodzi o tą sytuację tego czasu, od przesłania formularza przez potencjalnego klienta do kontaktu, ale z dealerem konkretnym, z którym już konkretnie możemy porozmawiać, bo często mamy jeszcze tak zwany trzeci etap, kiedy odzywa się do nas tego dealera recepcja. I ona jeszcze raz nas pyta, czy chcemy, czy nadal, czy wciąż i czy jesteśmy zdecydowani i przesyła nasze dane dalej, już do właściwego doradcy. I to mnie zastanawia o tyle, że nie są to tanie rzeczy. Dla firm są to istotne wydatki marketingowe i tak naprawdę z mojej perspektywy potencjalnego klienta pieniądze wyrzucone w błoto, dlatego że kontakt następuje zbyt późno, często jest zbyt wielokrotny w sensie takim, że wielokrotnie wcześniej kontaktują się ze mną osoby, kontakt z którymi nie daje mi jako potencjalnemu klientowi absolutnie nic, żadnej korzyści. Jestem już zniechęcony tym. A z drugiej strony ci sami importerzy Bardzo mocno cisną swoich pracowników w punktach dealerskich i uczulają na to, że jeżeli taki kontakt ode mnie już tam trafi, to natychmiast dzwońcie, bo szkoda. No pewnie, że tak, ale zazwyczaj, kiedy doradca dostaje, doradca handlowy, czy konsultant handlowy, czy po prostu sprzedawca, bo w różnych markach różnie tytułuje się osoby, które bezpośrednio odpowiadają za sprzedaż samochodów nowych, kiedy on dostanie, tutaj zazwyczaj nie ma żadnej zwłoki. Tutaj problemem jest to, że ja jako potencjalny klient już jestem zniechęcony do całego procesu, do marki, do tego, jak zostałem potraktowany wcześniej. Nie mam ochoty, nie mam czasu. Myślę już o innym sprzedawcy, myślę już o innej marce, już w głowie mam kilka innych decyzji, które uważam, że powinienem podjąć, bo tutaj ten kontakt no, miał dla mnie takie znamiona niepoważnego. I tu pojawia się właśnie w mojej głowie ta sprzeczność. Z jednej strony, odkąd wypełniłem formularz, aż trafi we właściwe ręce, to jest kupa, kupa, kupa straconego czasu, a z drugiej strony ogromny nacisk na ten ostatni fragment. Doradca, sprzedawca, specjalista do spraw sprzedaży otrzymał kontakt, on musi już, musi teraz cisnąć. Cisnąć wtedy, kiedy jest w zasadzie za późno. Za późno, bo te chęci zakupowe już się rozwiały. Ten czas, w którym trzeba było, albo inaczej nawet powiem, wystarczyło popchnąć mnie tylko jako klienta w kierunku tej decyzji, utwierdzając o jej słuszności na przykład, utwierdzając o najlepszej możliwej cenie, najlepszych możliwych warunkach serwisowych, wskazać to, co dla mnie jest najważniejsze na gorąco, kiedy ja szukam, kiedy chcę, kiedy w głowie zapaliła mi się właśnie przed chwilą ta lampka, że może to auto tej marki i ten model. No jest już za późno. Co wy o tym sądzicie? Jakie są wasze doświadczenia? Czy podobnie jak ja irytuje was ten długi proces kontaktu danej marki z wami za pośrednictwem różnych osób, nim w końcu po kilku lub kilkunastu dniach traficie do osoby, z którą rzeczywiście porozmawiać możecie o sprzedaży samochodu, który kilka lub kilkanaście dni temu was interesował? Bo oczywiście teraz sytuacja może wyglądać już zupełnie odmiennie. Dajcie proszę znać, jakie są wasze doświadczenia, jak traktujecie takie działania i czy uważacie, że one zmierzają w dobrym kierunku, czy jednak powinny być podejmowane na innym poziomie przez inne osoby i być sformalizowane w inny sposób. Tak naprawdę mam tutaj na myśli to, że powinny być sprowadzone bezpośrednio do dealerów i uproszczone maksymalnie, a droga pomiędzy potencjalnym klientem a sprzedawcą również powinna być maksymalnie skrócona. Ciekawy jestem bardzo Waszych opinii i doświadczeń. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia Wam życzę z tego śnieżnego, ale bardzo słonecznego dzisiaj Poznania. Pozdrawiam.